Budzi księcy, obudzi Twoją duszę codziennie. Z Ewangelii, według świętego Mateusza, Jezus powiedział do swoich uczniów: Słyszeliście, że powiedziano oko za oko i ząb za ząb. A ja wam powiadam, nie stawiajcie oporu złemu. Lecz jeśli cię ktoś uderzy w prawy policzek, nadstaw mój drugi. Temu, kto chce prawować się z tobą i wziąć twoją szatę, odstąp i płaszcz. Zmusza cię ktoś, żeby iść z nim tysiąc kroków, idź dwa tysiące. Daj temu, kto cię prosi, i nie odwracaj się od tego, kto chce pożyczyć od ciebie. Raz, jeden, dwa, dzień dobry z siewcą. Mamy kolejny poniedziałek i piękną, wymagającą Ewangelię, w której Jezus mówi. Słyszeliście, że powiedziano oko za oko, ząb za ząb, a ja Wam powiadam, nie stawiajcie oporu złem. Jezus jest tym, który pokonał grzech, śmierć i szatana. On pokonał to swoją miłością, swoją łaską. Lubię uciekać w góry, bo to jest inny świat naturalny. Ale tak naprawdę nie chodzi o to, żeby uciekać od problemów, ale wchodzić w inny świat. Papież Benedykt XVI w kontekście Eucharystii mówił o tym, że to jest świat zmartwychwstania. My ciągle żyjemy w świecie śmierci, w świecie, w którym spotykają nas różne trudności. Ktoś nas obgaduje, ktoś chce nas zniszczyć, jakieś oszczerstwa i tak Jezus zaprasza nas do świata zmartwychwstania i odpuść, Jan zwyciężył świat, wynagradzaj, błogosław. Chciejmy wchodzić w ten świat zmartwychwstania poprzez Eucharystię, poprzez adorację Najświętszego Sakramentu, tego języka miłości, wynagradzania uczy nas też Maryja Najlepsza z matek. Żyj, rośnij, uwielbia dusza moja Pana, błogosław tych Twoich nieprzyjaciół, niech się i darzy. Żyj, rośnij, a jak Ci podobało, polub, udostępnij, tak żeby portal Siewca się rozwijał i mógł siać to słowo, aby było go jak najwięcej, by świat zmartwychwstania się wciąż rozwijał.